Zawaliłam. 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 Nie musiało tak być. Mogłam. Mogłam wszystko. A teraz? Dno. I kilometr mułu. Już nie mam sił. Jasne. Jak zwykle nic nie ma.
Z tobą to tylko same problemy! Nie ma chwili wytchnienia! Co tak tymi oczami przewracasz? Idź stąd!
Au. Przestań. To boli.
Widzisz, do czego mnie zmuszasz? Niewdzięczny szczylu! Muszę się wspomagać, bo już z tobą nie wyrabiam!
Matka nigdy mnie nie kochała. I miała pretekst, by ćpać i niszczyć swoje i moje życie.
Ale dzisiaj masakra była w budzie. Nudzą w kółko o tym samym na lekcjach.
Kupiłabyś się, nie nudzą.
Mam już dosyć tej cholernej chemiczki. Zagroziła mnie jędza. Czajcie?
Weź się nie przejmuj, ja to mam dwa zagrożenia. Może pójdziemy zaraz na szluga za budę?
A ty co do mnie? Nie pijesz? Pełną butelkę masz.
No jakoś nie mam ochoty. Palić też nie będę.
Weź nie bądź lamus, skończ to piwo i idziemy zajarać.
No nie mam ochoty.
Idziesz z nami i koniec!
Ale ja nie chcę. Nie będziecie mnie zmuszać.
Oj, nie zrywaj już takiej przyzwoitki. Nagle taka grzeczna się zrobiłaś. Zrelaksuj się.
No może macie rację. Wyluzuję trochę. W domu mam. Szkoda gadać.
O to chodzi.
Właśnie.
Boże. Dlaczego ja byłam taka głupia i poszłam z nim wtedy? Idiotka ze mnie. Dzieci. To była bajka pod tytułem Jak zniszczyć sobie życie w kilku krokach.
Boże, dlaczego mi to zrobiłeś? Dlaczego zostałam z tym sama? Bez nikogo. Niech mi ktoś pomoże. Niech mnie ktoś z tego wyciągnie. Słyszycie mnie, ludzie? Wołam o pomoc. Wołam was. Dlaczego nikt mi nie pomaga? Jestem na tyle beznadziejna, żeby się zabić? Tak. Najwidoczniej tak. Tak żałuję. Tak strasznie żałuję. Pa.
Moja córka by do czegoś takiego nie doszło.
Miała. Boże, masakra.
Nie wpadłaby w to, ja bym jej od razu zwróciła, że to wyglądała jak wrak człowieka.
Była ze mną w klasie. Jezu, jaka po prostu masakra. To się w głowie nie mieści.
Ja nie wiem, jak tak może się coś takiego stać dla dziecka.
czternaście lat? Ćpać?
Dla dziecka, no proszę cię, to w ogóle pomyśl, pomyślałbym to.
O Jezu, zniszczyła się.
Ja się tylko łudzę, że to jest początek waszej drogi artystycznej i tworzycie fantastyczny zespół teatralny. Gratuluję pani, pani Wiolecie, że znalazła takie dziewczyny, które chcą to robić, w taki sposób robić i tak pięknie myślą, myślą scenicznie. Pozwólcie, że wręczymy wam chociaż dyplom za pierwsze miejsce. Bo później tylko w telewizji będziemy je oglądać. Gratuluję. Gratuluję. Gratuluję.